Witam. W tym filmie pokażę zawartość zestawu maszyny do cięcia gumy Salvadori. Maszyna składa się z napędu firmy Metabo. W zestawie mamy dwie baterie 18 V 5,5 Ah marki Metabo i szybka ładowarka ASC 145. W komplecie przychodzi z rączką, z prowadnicą, którą można obrócić na drugą stronę i z ostrzem do cięcia gumy. Dodatkowo dokumentacja, instrukcja obsługi. Gdzie zobaczyć maszynę i pracę tej maszyny? Oglądajcie pozostałe filmy na naszym kanale YouTube. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.